La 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 la. Ale piękny dzień. Zaraz. To już się nagrywa? O mój Boże, znaczy się... Witam wszystkich w Radio Z, znaczy witamy na kanale 6. Gadamy tutaj bzdety i ogólnie wyciszam wszystkich, bo nie mam mówienia na moich filmach. I chciałam tylko coś powiedzieć, nie? Mam 11 tysięcy węgla i mam kupiony ten DLC, czyli to oznacza, że mam tą brzydką czapkę, mam skrzydełka, które są bardzo fajne i mam jeszcze łuk, który mi się przyda, żeby nagrywać serię Hitmana. Tak, będę Hitmanem, skąd wiedzieliście? Gotowa? Nie mogę. Dobra, i tak biorę skrzydełka, bo są lepsze. I się zastanawiam nad tym flamethrowerem i nad parasolem. A, bo ja mam tu, no tak. Mogę. Nie mogę. No dobra. Bardzo fajnie, wszystko fajnie. No ten flamethrower kusi, no kusi. I jeszcze kusi parasol. Ja wiem, że to może zabrzmieć trochę dziwnie, ale no nie żartuję. Kusi mnie, żeby kupić ten parasol. Bo ja od zawsze, nawet jak nie miałem jeszcze gorilla tak, byłem taką małą małpką, która się dopiero rodziła, to od zawsze chciałem ten parasol. A wiecie dlaczego? Żeby pójść na tamtą mapę, pójść do igla i zrobić drzwi. Tylko dlatego. No nie, no. Nie ma odzywania się. Dobra. Więc powiedzieliśmy sobie, ja wam jeszcze pokażę ten parasol, jeżeli ktoś nie widział. Taki parasolek można otworzyć, można zamknąć, jeszcze lecą w niego śnieżynki, nie? Nie trafiłem. I ogólnie jeszcze chciałem powiedzieć, że macie się poddać! Dajcie suba albo was zastrzelę! Nie żartuję. Zastrzelę was! Dajcie suba! Dajcie suba albo was zastrzelę. Nie. No nie dał suba. Chyba że dałeś. Ałaś. Też wątpię, że jakieś dziewczyny są na tym kanale. Jeżeli są, to przepraszam za idiotyzm, który robię na tym kanale. Ale trzeba z czegoś żyć, nie? Jakby... <laughs> No to tak. Omówiliśmy sobie już chyba wszystko. Chociaż nie wiem, no nie wiem, no. Idziemy sobie jeszcze na drugie piętro. No czego? Czego chcesz? King Bob. Dobra, idziemy tu. Patrzcie. Jest Pinguino, Madagaskar, bla, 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 bla. I ogólnie mnie na niego Nie, nie będę furasem. Nie. Nie! Nie! Bla, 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 bla. Jeżeli ktoś się zastanawiał, co tu się przed chwilą stało, no to ktoś miał voice moda, czy coś innego, puszczał muzykę, która prawdopodobnie ma copyright i mogą mi ściągnąć przez to film. Ale mniejsza o to. Bo i tak to jest taki testowy film, a jeżeli będzie na YouTubie, to mama, jestem sławny! Chcę wam też podziękować, że za 52 subskrypcje. Tak, mam tyle, bo sprawdzałem na bieżąco. Sprawdzam, ile mam. I ogólnie nie, no to już mówiłem wam, co chcę kupić. Zostanie mi jeszcze 1000. Jeżeli wydam 2 razy 5000, to mi zostanie 1100 dokładniej. I będę mógł sobie kupić. To nie. Będę mógł sobie kupić albo tą czapkę, albo tą koszulkę specjalnie do koloru. I nie wiem, co mi by bardziej pasowało. Więc wy tam piszcie w komentarzach. Ja to będę przeglądał. Jak będę to przeglądał, to zobaczę, czy mnie subskrybujecie! Znaczy... No sorry, no ale taka prawda, no muszę z czegoś żyć. A w ogóle to patrzcie. Dobra, nieważne. Co jeszcze w tym filmie mam mówić? No chyba już nic. O, Hitman. Hitman, Hitman. Pokażę wam przykład Hitmana. Idziemy sobie, uwaga, patrzcie. Wchodzimy. Pierwsze wyciszamy. Teraz tak, to jest naszym celem. Gorilla 9404 to nasz cel. Jest mały, najwyraźniej. Widzę go. Stop right there.
O nie. Zaraza się roznosi. Ja! Mogę zrobić jedną ręką? Nie mogę. No tak, nie jestem jakimś prosem. Jak Titi Pig albo Jamie Quigley. Bo on był Painful. On też jest dobry bardzo. Ło, ale jedną ręką jednak mogę. No, niestety, task się nie udał. Może jeszcze zdążę? Muszę upolować tego potwora! Szybko! Bo zaczyna wariować! Ale on ogromny, co jest? Kto pomyślał, żeby wpuścić Daga tę baga do piwnicy? Ej, wziąłem go? Ale mały, <laughs> haha, i co mały śmierdziel. Dobra. Koniec filmu, bo tak, nara.